Prawdopodobnie widzieliście już kiedyś bombę z zmienioną nazwą w CSGO. Wiele osób taką ma, wiele nie wie, jak coś takiego wykonać. Ja nazywam się Bawu i pokażę wam sztuczkę na zmienienie nazwy temu wyjątkowemu przedmiotowi. Zanim zaczniemy, chciałbym zaznaczyć, że za robienie tego nie ma waka, to jest tylko zamodyfikowanie plików exe i DLL gry lub używania podejrzanych programów w tle. Ta sztuczka nie robi nic z tych rzeczy, więc jesteście raczej bezpieczni. Zaczynamy. A więc najpierw będziecie potrzebowali name taga. Można go kupić z menu głównego gry za euro 85. Następnie musicie wyjść z gry do opisu tego filmu, w którym znajduje się ścieżka do specjalnego pliku TXT. Wciskamy Windows plus R i wklejamy ją do okienka. Powinniśmy trafić do takiego folderu. Ważne, zanim zaczniecie cokolwiek robić, skopiujcie ten plik. Jest on zabezpieczony i raz zmieniony, a potem przywrócony do poprzedniej formy nie będzie działał. Teraz otwieramy ten plik, najlepiej za pomocą Notepad++. Za pomocą kombinacji przycisków Ctrl F szukamy C4. Kiedy znajdziemy odpowiednią kolumnę item podkreśnik slot, zamieniamy w niej C4 na MRE. Zapisujemy i wracamy do gry. W grze wchodzimy do ekwipunku i odznaczamy znacznik ukryj standardowe. Powinniśmy znaleźć tam naszą bombę gdzieś na końcu listy. Jak widzicie, bomba jest tutaj. Jeżeli jej nie ma, znaczy, że zrobiliście coś źle. Możemy teraz zmienić jej nazwę na coś kreatywnego i ciekawego. Potem, jak wybraliśmy nazwę i ją zaakceptowaliśmy, musimy naprawić to, co zepsuliśmy w pliku. Wracamy więc do folderu i usuwamy zmieniony plik, zastępując go kopią starego. Teraz możemy wejść do gry i spróbować wejść na na przykład uproszczony. Jeżeli wszystko działa i nie pojawia się żaden błąd, to znaczy, że zrobiliśmy wszystko poprawnie. Jeżeli coś jest nie tak, trzeba sprawdzić spójność plików lub usunąć i zrobić pełny jej reinstall. Voila! Tak właśnie wygląda nasza paka. Piękna, prawda? Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach. Ja nazywam się Bawu i żegnam się z wami. Do następnego. Cześć.